Sprzedaż nieruchomości to emocje, a w nieruchomościach sięgają one zenitu. Sięgają bardzo wysokich stanów, w związku z tym, że są to bardzo ważne życiowe decyzje. W związku z tym zadzwonię za chwilę do miłośnika Torunia, mojego dobrego znajomego, historyka, który opowie nam, jak z kart historii przedstawiał się adres na Jakuba trzynaście. Dzięki temu powstanie dokument, który nazywam kartą historyczną. Ten dokument jest, do, jest potrzebnym narzędziem do sprzedaży nieruchomości ludziom, którzy są nastawieni na przeszłość, ludziom, którzy lubią karty rysu historycznego, którzy kupują emocjami właśnie takimi. Zapraszam.
I'm the man, I got the plan. When it hits the fan, do all I can, do all I can.
No cześć Artur.
E, cześć Tomaszu, cześć.
Cześć. Słuchaj, dzwonię do Ciebie jako do eksperta spraw historycznych. Chcę Ciebie hmm, zapytać o te takie aspekty historyczne Miodowej Faktorii. Pamiętasz, na Jakuba trzynaście chcę trochę podkręcić sprzedaż, podgrzać trochę klientów. Yy, przypomnij mi proszę coś z tego rysu historycznego tej kamienicy.
Wiesz co, przede wszystkim, jeśli pozwolisz, bo rozumiem, że mamy tak z trzydzieści pięć sekund, czy jak zwykle spieszysz się po to, żeby zadawalać swoich klientów?
Wiesz co, spieszę się, natomiast, natomiast no myślę, że wygospodaruję tą minutę dla Ciebie, <laughs> a Ty dla mnie, także...
Otóż, wiesz co, jeśli pozwolisz, to powiem tylko tyle, że kontekst jest ważny, bo bez kontekstu nie da się mówić o żadnej nieruchomości, a tam kontekst jest wybitny, bo masz dwa kroki do kościoła Świętego Jakuba. To jest najdoskonalszy chyba, najdoskonalszy kościół gotycki w Polsce.
Tak, tak.
No nie, to znaczy, wiesz, to jest forma, to jest forma, do której nic się nie da dodać, niczego się nie da ująć.
Tak.
Przybyszewski mówił o tym kościele przecież, że to czarna pantera przyczajona do skoku.
Tak.
Ekstraliga, po prostu ekstraliga, którą widzisz przez okno, mieszkając sobie przy Świętego Jakuba.
Tak, ten widok tam jest świetny.
Widok jest no, no, niebywały, mówiąc krótko, prawda?
Tak.
Natomiast druga rzecz, zaraz po drugiej stronie ulicy masz, tam wiesz, jest taki budynek czerwony, bodaj tam jest izba skarbowa czy coś w tym guście.
Tak.
Zaraz za tym budynkiem masz pozostałości muru obronnego średniowiecznego, ostatniego na Nowym Mieście.
Tak.
Kawalątek dalej po prawej stronie, na przedłużeniu ulicy Świętego Jakuba, masz ślady po torach tramwajowych pierwszej linii, która, wiesz, jeździła po Toruniu ponad sto trzydzieści lat temu. No i tak dalej, i tak dalej. Masz jeszcze dom Roberta Tilka, zupełnie sąsi- po sąsiedzku, więc wiesz.
A kim był ten, ki, ki, kim był ten Robert?
A ten Robert to jest temat na zupełnie dłuższą opowieść. To był facet, który, no w wielkim skrócie rzecz jasna, bo nie mamy teraz tego czasu, wynalazł i opatentował sikawkę strażacką.
Oh my god, poważnie?
No, tego typu rzeczy, tego typu rzeczy. A poza tym był, był tam niestety okultystą i tam nie wiadomo kim jeszcze, no nie? Ale to, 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 to jest zupełnie inna rzecz i, i temat na, na dłuższą rozmowę, myślę, niekoniecznie przez telefon. Ale mówię o tym po to, żeby zasygnalizować, że to tylko wyciągasz głowę przez okno, mieszkając sobie przy Jakuba trzynaście, no i bach, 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 tu coś fajnego, tam coś jeszcze fajniejszego, a tu jeszcze, jeszcze fajniejszego.
Tak, tak, tak. A powiedz, ten y, gość, który otworzył tą fabrykę, to, y, to później jego syn, tak? Przejął to i to długo funkcjonowało jeszcze?
Wiesz, to cała, cała ta fabryka funkcjonowała gdzieś tak koło chyba siedemdziesięciu lat, jeśli dobrze liczę, wiesz.
Wow, to grubo.
Natomiast nie chcę cię teraz oszukać, wiesz, sam Tomas, bo mówimy o Hermanie Thomasie,
Tak, tak.
sam Tomas był w zasadzie drugim takim najważniejszym piernikarzem toruńskim, bo to jest ten czas, kiedy piernikarstwo toruńskie się uprzemysłowia, czy uprzemysławia, no nie? I z tych, z tych wcześniej działających, mniejszych no, manufaktur, byśmy dzisiaj powiedzieli, zaczynają rodzić się na, na fali industrializacji właśnie wielkie zakłady.
Mhm.
No i z jednej strony jest Wejse, ten największy piernikarz, którego teraz spadkobiercą jest ten znany na całym świecie Kopernik Toruń, no a z drugiej strony jest na przykład Herman Thomas, jego wielki konkurent. No i właśnie ten budynek, o którym mówimy, to jest budynek należący do Hermana Thomasa, czyli drugiego najważniejszego piernikarza toruńskiego doby przemysłowej, no nie?
Mhm. No tak, no tak. Okej, no dobra, te wnętrza wspaniale wyglądają, jak mi przesyłałeś te zdjęcia, zapierają dech w piersiach. Artur, a powiedz jeszcze coś o tej ulicy Jakuba. Czemu to jest ulica Jakuba?
To znaczy ulica, ulica Jakuba, czy raczej Świętego Jakuba, z tego względu, że obok stoi kościół farny, kościół parafialny Nowego Miasta Torunia, czyli Święty Jakub i Święty Filip, bo on ma dwa wezwania. Natomiast bardziej interesujące jest to, dlaczego zaraz za rogiem Piernikarska.
No właśnie.
Ano, ano właśnie dlatego, ano właśnie dlatego, że stoi tam sobie dom należący do Tomasa, wielkiego piernikarza, dom, który dzisiaj jest no, domem, który ty chcesz, którym ty chcesz zadowolić swoich klientów, no nie? Ale, ale do, do, do czego zmierzam?
No tak.
Mianowicie zobacz, wszystkie te inne duże zakłady piernikarskie nie zapisały się tak w nazewnictwie. To znaczy one tak nie wpłynęły na, na krajobraz. A tu się nagle okazuje, że ten magazyn tego Hermana Thomasa, o którym wszyscy dzisiaj zapomnieli, ten magazyn, który ty dzisiaj po solidnych remontach sprzedajesz jako, jako Jakuba trzynaście, e, sprawił, że ulica zaraz obok e, nazywana jest Piernikarską. I chociaż tam nie ma dzisiaj niczego, co mogłoby o piernikach mówić czy przypominać, ta ulica ciągle się tak nazywa. To jest kawał historii złapanej, wiesz, w słoik. E, to jest dość niezwykłe, że można złapać kawał historii w słoik, zamknąć ją w ten sposób i powstaje taki, no taki, kurczę, preparat, no nie? I z tym preparatem chodzisz teraz po ludziach i mówisz, zobaczcie, tu w tej tabliczce, tej nazwy, tej ulicy, tutaj zaraz za rogiem zamknęła się opowieść o czyimś życiu.
No tak. No tak.
I, i to jest niezłe. I ty właśnie taką opowieść masz zaraz za rogiem. To jest fajne.
No tak.
Jakbym miał parę milionów złotych, kupiłbym sobie taką chałupę.
Zgadza się.
<laughs>
Artur, to dziękuję Ci bardzo, słuchaj. Podkręciłeś mnie i zainspirowałeś mnie ponownie tym adresem, <laughs> także myślę, że teraz tylko to nastawienie przekażę dalej na klientów i mamy to sprzedane. Także widzimy się, jak będziesz w Toruniu. Dzięki bardzo za rozmowę.
Dzięki, wszystkiego dobrego, trzymaj się.
A teraz zobacz, co zawiera karta historyczna. Dokument typu karta historyczna jest tworzony przeze mnie do każdego adresu, który sprzedaję. Jest informacja o tym, jak wygląda historia tego budynku, tego miejsca, tej okolicy. Zobacz, tutaj jest o odbudowie tego adresu. Uzyskano w sposób przebudowy szerokie okna z wejściem od ulicy oraz niezwykły korytarz. Tutaj jest karta historyczna Świętego Jakuba, jest informacja o adresie, o ulicy, o początkach miasta aż po dwudziesty wiek i w końcu biznes, jaki toczył się. Fabryka proponowała paryski brukowiec, bazylijskie bomby i toruńskie katarzynki, które są znane teraz na całym świecie. Obok składu przy rynku Tomasz zakupił dawny spichlerz przy Świętego Jakuba, który jest przedmiotem tego szkolenia. Wnętrze, które znacie ze środka. Tomasa nazwalibyśmy niezwykłymi marketingowcami, bo jego wyroby były pakowane w piękne pudełka. Tak wyglądały wnętrza. Zobaczcie, jakie to jest inspirujące. Tak wyglądały beczki z miodem. Czysta imaginacja i biznesowa projekcja. Tak Herman przedstawiał swoją fabrykę na papierze firmowym. A teraz przez okno takie widoki. Dzięki temu docieramy emocjami do ludzi, którzy kupują takie rzeczy. A w latach trzydziestych dwudziestego wieku remontowano piwnicę. W jednej z nich znaleziono tajemniczy pochówek, szczątki rycerza. Odkrycie wzbudziło sporą sensację, po czym prędko odeszło w niepamięć. Jest wielce prawdopodobne, że kościół świętego Jakuba był zamkową świątynią rycerzy krzyżackich, a miejsce, w którym stoją dziś domy, pierwszą nekropolią miejscowego konwentu. Informacje z kart historycznych umieszczamy na stronie internetowej danej inwestycji, umieszczamy na Facebooku, inspirując ludzi do tego adresu i przyciągając ich zainteresowanie, zaangażowanie, zainspirowanie do naszego towaru, czym są nieruchomości w tym adresie. Oczywiście dokument możesz pobrać. Do tego odcinka jest on załączony w postaci P D F a, tak abyś mógł zobaczyć, jak to tworzymy.
A do jakiej grupy docelowej docieramy, tworząc dokumenty typu karta historyczna? Tutaj zagłębimy się w typy osobowości. Są ludzie, którzy są nastawieni na cele i jest grupa ludzi, którzy są nastawieni na problemy. Są ludzie, którzy są nastawieni na zbliżanie dystansu i na trzymanie dystansu. Ci na trzymanie dystansu będą się komunikowali z Tobą w taki sposób: Panie Tomaszu, szanowny Panie Tomaszu, zauważysz to w mailu. Będą woleli bardziej formalną stronę komunikacji. A ci, którzy są nastawieni na zbliżanie relacji, będą chcieli sprawnie przechodzić w relacji zawodowej po imieniu, będą zamiast pisali maile, często używali jakiegoś komunikatora typu Messenger, typu S M S, po to, aby zbliżyć się relacyjnie. Później są ludzie, którzy są nastawieni na przeszłość i na przyszłość. Ci na przyszłość będą komunikowali się w taki sposób. A co tutaj będzie? A jak to będzie wyglądało? I to będzie dla nich potrzebna informacja. A ci, którzy są nastawieni na przeszłość, będą zadawali pytania, a od kogo to kupiliście? A na jakiej podstawie nabyliście własność tej nieruchomości? A czy tutaj czasami nie ma jakiegoś zagrożenia związanego z tym, yy, z, z, z tym roszczeniem na przykład reprywatyzacyjnym? To są ludzie, którzy drążą, co było wcześniej, a ci, co było, ci, którzy są nastawieni na przyszłość, patrzą wizją, co będzie dalej się działo. Wracając do tych, którzy są nastawieni na cele i problemy. Ci, którzy są nastawieni na cele, będą rozmawiali o zabezpieczeniach celem dojścia do zamierzonego celu. A ci, którzy są nastawieni na problemy, będą potrzebowali gwarancji bezpieczeństwa, poczucia tego, że ich decyzja będzie poprawną decyzją. Czyli będą knuli sobie w głowie jakieś sytuacje, które mogą się przydarzyć, bo świat serwuje nam takie sytuacje, których nikt nie był w stanie przewidzieć, nawet ludzie, którzy bardzo wnikliwie analizowali to, co ma się wydarzyć. Są ludzie, którzy są nastawieni na fakty, są ci, którzy są nastawieni na emocje. Docierając kartą historyczną, docierasz do emocji na podstawie faktów. Zatem Twoje komunikaty, przekazy marketingowe muszą być głęboko emocjonujące, sięgające do historii tego miejsca, oparte na faktach. Czyli zauważ, docierasz do jednej i do, grupy, do drugiej grupy ludzi. I to jest Twoje zadanie. Dotrzeć emocjami, faktami. Dotrzeć tym, co było w przeszłości, dotrzeć tym, co będzie w przyszłości. Rozwiązać każde problemy i zabezpieczyć cele, które danie, dane osoby chcą zaspokoić. Nastawić się na przeszłość i przyszłość. Zbliżyć się relacyjnie i trzymać dystans biznesowy. To jest bardzo trudne. W firmie mam taką zasadę, że mówimy do siebie wewnątrz organizacji po imieniu, natomiast w relacjach zawodowych mówimy do siebie Pani Katarzyno, Panie Prezesie.
Pani szefowa marketingu, panie prezesie. Po to, aby trzymać dystans w relacji z klientem, aby klient widział, że w naszej organizacji panuje jakaś hierarchia, struktura. Dzięki temu klienci nie wykorzystują relacji w celu wynegocjowania od nas tego, co chcą uzyskać. Oni to oczywiście robią, natomiast nieskutecznie, bo widzą, że u nas jest taka, a nie inna hierarchia i jak sobie zbratają panią Katarzynę w ramach negocjacji, no to ja jestem tym buforem, który powie nie, pani Katarzyno, nie ma zgody na takie działania. I pani Katarzyna ma normalnie prawo powiedzieć, że szef jest zły i nie wyraża zgody na takie i takie warunki. Ale mogą być takie i takie, które są równie atrakcyjne, dzięki czemu osiągnie Pan zamierzony rezultat, bazując na tym, co Pan powiedział. Zauważ, jakie to jest proste. Wystarczy, że poznasz typ osobowości. Ekstrawertycy, introwertycy. Nastawieni na cele, nastawieni na problemy. Wystarczy, że poznasz trochę psy- psychologię osobowości. Polecam Ciebie, polecam Tobie na przykład psychologię typo, typów osobowości według Insights, e, która stanowi o tym, w jakim trójkącie, w jakim kwadrancie osobowości jest dana osoba. Każdy ma jakieś cechy osobowości y, związane z przeszłością i z przyszłością. Wystarczy, że odnajdziesz, jaką grupę docelową stanowią Twoi klienci i wówczas strzelaj z karabinku maszynowego w cel, w Twój target marketingowy. Ale o tym będzie szerzej w całej sekcji poświęconej marketingowi. A teraz już wiesz, jak powstała nazwa Miodowej Faktorii. Właśnie stąd to się wzięło, z rysu historycznego. Mieliśmy bardzo obszerną burzę mózgów, gdzie pracowaliśmy nad tym, jak by tutaj przyciągnąć ludzi słodkimi, aromatycznymi emocjami związanymi z piernikami. I właśnie tak powstała Miodowa Faktoria. Do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję, cześć.